Jeżeli się jedzie do Kolonii, to nie po to, żeby zająć czwarte miejsce czy trzecie. Trzeba skorzystać z tej okazji, trzeba zrobić wszystko, żeby podnieść ten puchar do góry, a żeby podnieść taki puchar do góry, trzeba wygrać dwa mecze i obojętnie z kim. Także dla mnie w zasadzie nie ma znaczenia, czy to jest Barcelona, czy to jest Hamburg.
Dużo także też było wywiadów innych zawodników tego typu, że nie zasłużyliśmy na to, żeby być w Final Four, że jest dużo innych lepszych zespołów od nas, które mogłyby się znaleźć w Final Four. To powoduje na pewno u nas jakąś dodatkową tą mobilizację i chęć pokazania, że jednak to nam się to miejsce w Final Four należy.
Będziemy po prostu walczyć, a jak to się skończy, będziemy podsumowywać sobie w niedzielę po ostatnim meczu.
I tak naprawdę myślę, że jutro, jak dotrzemy tam na miejsce, to dopiero poczujemy atmosferę tego turnieju i tej całej otoczki.
W momencie, kiedy o 15 padnie gwizdek, pierwszy ruszymy na boisko, to czeka nas obowiązek, czeka nas naprawdę ciężki mecz, bardzo trudny mecz z silnym przeciwnikiem, który potrafi wiele zmienić w trakcie gry, który ma świetnych zawodników, szeroką kadrę, ale mamy też dobrych, świetnych zawodników. Kwestia jest, na ile my im pozwolimy, na ile nam pozwolą, więc to wszystko się rozstrzyga wtedy już tylko na boisku.
Kilka meczów pokazało, że tą Barcelonę można złamać.
No musimy zagrać perfekcyjne zawody, tak? Pod każdym względem musi funkcjonować obrona bardzo dobrze i atak pozycyjny, kontratak, także wszystkie te elementy, praktycznie całe abecadło piłki ręcznej musi zagrać na najwyższym poziomie. Jeżeli chcemy pokusić się o zwycięstwo z Barceloną, to na pewno nie mogą nam się przydarzać proste błędy, bo Barcelona takich błędów na pewno nam nie wybaczy.
Ja już wielokrotnie na tej hali i grałem na tej hali jeszcze jako zawodnik, w momencie, kiedy powstała, z Gummersbachem. Potem jako trener, więc wielokrotnie tam byłem i zawsze wrażenie jest różne, w zależności od tego, jak ona jest zapełniona. I oczywiście w zależności od tego, jaką stawkę grasz. I teraz zdarzyło mi się po raz któryś, że będę stał na dole, na brzegu parkietu i jest to znowu inne uczucie.